Siema, siema, siema! Tutaj prezydent. Po bardzo długiej przerwie. <sighs> No właśnie. Ten temat wrócił jak bumerang. Myślałem, że chociaż na półtora roku będę miał z tym spokój, ale nie! Znowu jest na piedestale. Temat kontrowersyjny, który dotyka mnie osobiście i dlatego też bardzo aktywnie udzielam się w internecie na ten temat. Ale o co chodzi? Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok w sprawie ustawy zakazującej aborcji w przypadku wad wrodzonych oraz letalnych. Ktokolwiek mieszka w Polsce i zna rządy PiS, to ten wie, że są one antyludzkie. Dokładają podatki, kiedy tylko mogą. Zamykają przedsiębiorcom biznesy pod pretekstem walki z kowidem, ale dwa miliardy nie przekażą na szpitale, tylko na T V P. I mają w dupie niepełnosprawnych, więc dlaczego ten sam rząd ma być na tyle dobroduszny, żeby zakazać aborcji w imię ochrony nienarodzonego życia? I jeszcze jedna rzecz, dla której ten wyrok jest bójdą na resorach. Przecież PiS łamie konstytucję w każ- w, gdzie tylko może, więc dlaczego teraz miałby się opiniować T K, które nie ma żadnej wartości prawnej w ich rękach? Ale gdyby ten wyrok naprawdę miałby być realizowany, no to teraz bym współczuł tym wszystkim kobietom, które zostały zmuszone urodzić dziecko, które zaraz umrze. To jest straszne i uważam, że wybór w tej sytuacji jest konieczny. I nawet wyszedłbym na ulicę, gdyby nie fakt, że większość ludzi strajkujących to yy, zwolennicy aborcji bez granic. Ale też uważam, że są ważniejsze rzeczy, żeby protestować, na przykład podatek cukrowy. A co do samych strajkowiczów. Wyciągnęli banery, napis, na których były napisane slogany i niektóre z nich były bardzo kreatywne i właśnie chcę o nich sobie powiedzieć, ale wcześniej mem. Znacie ten mem o człowieku, który coś mówi, a potem z każdym następnym słowem, czy tam zdaniem, częścią zdania jest charakteryzowany na klauna i wychodzi i potem podsumowując wszystko to, co mówił, wyszedł właśnie na klauna, hipokrytę. Jakiś internauta właśnie w ten sposób chciał sobie zakpić ze, stereotyp- ze stereotypowych konfederatów, którzy mówią, dla mnie jedną z najważniejszych wartości w życiu jest wolność. Ale aborcja powinna być zakazana, L G B T nie powinno wychodzić na ulicę i coś tam jeszcze, że doczepiono mu perukę i potem na końcu jako klaun mówi, ale przecież chodzi mi o wolność. Ten internauta chyba nie rozumie, że żeby była wolność, to muszą być zakazy. Na przykład, żeby nie było sytuacji, że jakiś potentat na osiedlu chce przekupić urzędnika, żeby ten nie wydał koncesji jego konkurentowi na prowadzenie działalności gospodarczej, to powinna być zakazana korupcja. Żeby nikt mnie nie zajebał bezkarnie na ulicy, to musi być zakazane zabójstwo człowieka. A aborcja jest właśnie zabójstwem, więc dlatego powinna zostać zakazana z wyjątkiem tych dwóch przypadków, o których wam opowiadałem. A co do L G B T, to żeby była wolność, to trzeba chronić ludzi przed totalitaryzmami, które, te, które tą wolność ograniczają i nierzadko pozbawiają życia. A L G B T jest, wymierzony, jest organizacją faszystowsko-komunistyczną wymierzoną homo i biseksualistów, więc powinna zostać zakazana. Teraz slogan, teraz dwa slogany. Płód to nie człowiek. Skoro nie człowiek, to się nie urodzi, więc po co aborcja? A jeszcze, jeszcze taki napisany przez jakąś, na moje oko, czternastoletnią dziewczynę. Skoro aborcja jest zabójstwem, to robienie loda jest kanibalizmem.
Ktoś tu przespał biologię najwyraźniej, ponieważ plemnik sam w sobie i komórka jajowa nie są ludźmi. Dopiero jak się połączą, to wtedy ustanowią oryginalny kod genetyczny. Charakterystyczny dla każ- inny dla każdego człowieka. I potem będzie, nastąpi rozmnażanie komórkowe, którego efektem końcowym będzie poród. Narodzenie się. I już nie slogan, tylko zdanie, które, usłyszy- które zobaczyłem w internecie, że zarodek, embrion, płód nie są organizmami żywymi. Dyskutowałem z pewną Julką twitterową, która właśnie tak twierdziła i uznała, że skoro ja uznaję kogoś za istotę żywą ze względu na kod genety- na, na posiadanie kodu genetycznego, to też powinny uznać wirusy za istoty żywe, które, a gdzie one nie są istotami żywymi wedle biologii. A ja nie rozumiem czemu, bo przecież organizmy nieżywe, znaczy wedle tej dziewczyny, yy, nie mogą przeżyć poza ciałem żywiciela i to się zgadza. Wirusy, znaczy teoretycznie się zgadza, ale wirusy przecież są w powietrzu. Na przykład korona. No i wedle niej właśnie zarodek, embrion oraz płód mają tą wspólną cechę z wirusem, rzekomo, że nie przeżył poza organizmem matki. I dlatego nie są uznawane za organizmy żywe. Gadka szmatka. I okazało się, że ona użyła bardzo podobnych argumentów co do tamtego sloganu, który wam opowiadałem wcześniej. Że skoro uznaje aborcję za zabójstwo, to nie powinien walić konia, a wszystkie kobiety ścigać za miesiączkę. A najlepsze jest to, że ona deklaruje, że chce studiować medycynę, więc ocencie sami, czy chcecie do takiego lekarza chodzić, który nie ma elementarnej wiedzy na temat anatomii człowieka. No i jeszcze też ona pyta się mnie, czy jestem katolikiem. Powiedziałem, że nie, że jestem ateistą i antyklerykałem. Ona też mówiła, że jest ateistką. Ale skoro ona uznaje, że zarodek, embrion, płód nie są organizmami żywymi i potem ma się urodzić noworodek, czyli organizm żywy, to co według niej nastąpiło? Według mnie chyba zmartwychwstanie, nie? A że wierzyć w zmartwychwstanie, no to chyba trzeba być wierzącym. W tym przypadku chrześcijaninem. Więc zostawiam was z tą refleksją. Jebać PiS, jebać zwolenników aborcji na żądanie w przypadku gwałtów oraz wad wrodzonych nieletalnych. Pozdrawiam.